Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 17 czerwiec 2013. Dzisiaj kilka słów na taki temat. Najważniejsze to zachować spokój. Czy znasz dobrze siebie? Czy wiesz dobrze, jak reagujesz na różne sytuacje, na nagłe sytuacje, na nagłe zmiany sytuacji? Nie na te pozytywne, nie na te dobre, nie na te fajne, tylko na te takie zaskakujące, nagłe, nie do końca pozytywne. Czy potrafisz zachować spokój? Czy potrafisz myśleć z chłodną głową? Czy potrafisz zatrzymać natłok myśli, który się zazwyczaj pojawia wówczas i powiedzieć stop? W każdej sytuacji, w każdym problemie jest gdzieś ziarno rozwiązania. Potrzebuję przemyśleć, zastanowić się, gdzie ono jest. Potrzebuję sprawdzić, znaleźć ten punkt, od którego będę mógł rozpocząć, żeby sprawę rozwiązywać, żeby doprowadzić do sukcesu, do zwycięstwa. Ale żeby to wszystko zrobić, potrzebujesz zachować spokój. To jest ogromnie ważne, ale to trzeba ćwiczyć. To nie jest tak, czasem ktoś mówi, o gość tak ze spokojem przyjmuje wszystko, on to tam nic go nie zaskakuje. Nie, on to wytrenował po prostu. On się mógł zdenerwować wcześniej, mógł żyć w wielkim napięciu, ale sobie wytrenował w sobie to zachowywanie spokoju. To, że reagowanie na te nagłe zmiany, na te nagłe sytuacje przestało być czymś takim totalnie zaskakującym, totalnie powalającym go. Po prostu to trenował, to ćwiczył. Tak jak wszystko <clears throat> idzie to wyćwiczyć. Tyle na ten dzisiejszy Kijkowy Szlak. Do zobaczenia jutro. Hej.